Też wczoraj Adama C oglądałem, Frania sobie tak przerzucałem właśnie tych streamerów z TwitchCona. Już stoją w kolejce. No jak mówię, no ja niestety nie dam rady być na TwitchCon, e, bo niestety e, no na TwitchConie trzeba chodzić, tak? I trzeba wyjść z domu. To to są dwie przejebane rzeczy, które mi totalnie nie leżą w weekend. Jeszcze w tygodniu lubię, ale w weekend nie, nie ma opcji. Wychodzenie z domu, jeszcze komputera nie ma. Strasznie bym się niekomfortowo czuł, kochani.
Dobra. Co widzę, my idziemy. Bo nie, nie doczekamy się tej kolejki.
Nie, no tak naprawdę to nie miałem z kim jechać, nikt mnie nie zaprosił. Testree z PAGO w duecie, Pelcu z Barszczem i oni nie chcą ze mną chyba działać. Mają, mnie już mają za boomera. Wycis wycisnęli ze mnie jak ze szmaty yy, wszystkie soki życiodajne i rzucili mnie w kąt. Teraz oni będą zdobywać content. Niedługo